Czy Polskę czeka dobry czas, a może niestety wiele mroku? Jeśli chodzi o przepowiednie dla Polski, głównie wypowiadają je oczywiście polscy jasnowidze, co czasem sprawia, że niektórzy uważają, że te proroctwa są stronnicze i nie do końca można im wierzyć. Ta jednak wizjonerka nie jest Polką, a Amerykanką i co ciekawe poświęciła Polsce w swoich przepowiedniach sporo czasu. Chodzi o Weronikę Lueken, która musiała przejść sporo trudnych zdarzeń ze względu na zdolności, jakimi dysponowała. Jej dar aktywował się dzięki zapachowi. Kobieta powąchała perfumy o zapachu róż i wtedy właśnie dostąpiła objawienia. Miała ujrzeć zmarłą zakonnicę, a to był dopiero początek jej mistycznych doświadczeń. Jakiś czas później kobieta miała ujrzeć Maryję, która zapowiedziała jej, że ukaże się na terenie kościoła w Bayside 18 czerwca i będzie powtarzać to objawienie każdego ważnego święta. Maryja miała ją poprosić o postawienie kapliczki w miejscu objawień. Matka Jezusa wyznała też kobiecie sporo faktów na temat przyszłości. Niektóre z nich dotyczyły dni ostatecznych i katastrof, które zbliżają się do świata. Gdy kobieta ogłosiła, że widziała Maryję, coraz więcej parafian przyjeżdżało do kościoła, by na własne oczy doświadczyć niezwykłych zjawisk. Biskup z tego kościoła nie był jednak zadowolony z tej sytuacji i postanowił ogrodzić kościół, by zmniejszyć ilość odwiedzających. Biskupi ogłosili potem, że nie wierzą w przepowiednie tej kobiety i nie należy jej wierzyć. Pojawiły się twierdzenia, że zakonnica może doznawać wizji od sił diabelskich. Tymczasem kobieta twierdziła, że cały czas widzi, doświadcza odwiedzin istot duchowych, w tym aniołów.
Czasem te istoty miały być widzialne dla wszystkich i niektórzy zrobili im zdjęcia. Czasem jednak te byty pozostawały niewidzialne dla wszystkich poza mistyczką. Interesujący był także fakt, że zakonnica, gdy twierdziła, że istoty nadprzyrodzone jej się ukazały, wydawała się tracić kontakt ze światem zewnętrznym. Wyglądało, jakby była w bardzo głębokim transie, choć co ciekawe jej oczy cały czas były otwarte i wcale nie mrugała.
Z jej objawieniami było wiele kontrowersji. Kościół odżegnywał się od nich, nazywając je oszustwem lub działaniem diabła. Być może nie chodziło jednak o fakt, że objawienia nie są rzeczywiste, ale o to, co nadprzyrodzone istoty miały kobiecie mówić. Według jej słów Kościół robi wiele błędów i nie zawsze jego droga prowadzi do zbawienia. Co więcej, zakonnica twierdziła, że przez wiele lat Kościołem rządziła ukryta postać. Nie był to papież. To było w czasie, gdy rzekomo rządził papież Paweł VI. Jednak według objawień kobiety ten duchowny został skrzywdzony i odsunięty, a w tym czasie rządził ktoś inny. Ta osoba kłamała, oszukiwała i wprowadzała mrok do świątyń. Wtedy rządził fałszywy papież. Kobieta miała doświadczyć wiele innych wizji, między innymi dotyczącej Polski. 23 marca 1983 roku miała ujrzeć samego Jezusa, który miał wyznać jej prawdę o przyszłości Polski. I wtedy Chrystus pokazał mi coś, czego przedtem nigdy nie ujrzałam. Powiedział: to są znaki, których macie oczekiwać. I kiedy zobaczycie te wydarzenia, wiedzcie, że nadchodzi wielkie oczyszczenie i uzdrowienie. I zobaczyłam kraj, wyznała zakonnica. Na granicy tego kraju stali ludzie ubrani w mundury. I Pan Jezus powiedział, że to Rosjanie i że to właśnie Rosja dokona zajęcia tego kraju. I Pan Jezus powiedział, że tym krajem jest Polska. Rosjanie wejdą do Polski i zajmą ją. Zmienią wszystko to, co tu było. Przejmą teren, przejmą ludzi, przejmą kraj. I po tym wszystkim powiedział mi, że ci ludzie otoczą też inny kraj. Widziałam ten kraj, to były Włochy. Jednak ostatecznie nie przejmą Włoch, gdyż dalej stanie się coś, czego nikt nie oczekiwał. Kiedy Rosja akurat będzie wkraczała do Włoch w celu wykonania planu zła, wszystko pokryje ciemność, cały świat zaleje mrok. To będzie początek końca tego świata. Już niedługo powróci sam Jezus. Dni są już dawno policzone, kula oczyszczenia jest w drodze. Wszyscy, którzy podczas tych trudnych chwil pozostaną przy Jezusie, nie potrzebują się zupełnie niczego obawiać. Jednak ci, co się odwrócą od Jezusa, wpadną w wieczną ciemność. Będzie to jednak tylko i wyłącznie ich wina, ich wybór. Oni wybiorą drogę Antychrysta. Pamiętajcie też, by w tym czasie nie patrzeć w niebo, gdyż to tam będzie. Będzie błyskawica. To zbliży się. Wielka kula pełna ognia jak słońce. Wybuchy na słońcu zmienią wszystko, a niebo stanie się całkowicie różowe. Będzie to ładny widok, ale kryć się będzie w tym zło. Dym i pył zakryją wszystko.
Żywa lalka nagrana w opuszczonym domu. Aby obejrzeć nagranie, kliknij napis, który widzisz na ekranie.